Co mężczyzna dzisiaj myślał o Tobie? Co mężczyzna dzisiaj myślał o Tobie? Mężczyzna jest w chłodnych energiach. Mężczyzna możliwe przegra się, że starszy. Mężczyzna, który jest uparty charakterem, własny, możliwe też zazdrosny. Myślał o tym, że bardzo ciągnę do ciebie, ale między wami jest nieszczerość, kłamstwo, możliwe nie mówicie otwarto między sobą, że w tym jest problem, że on też boi się jakby coś powiedzieć tobie, żeby nie pokazać się takim chłopaczkiem. Chociaż sam po sobie możliwe też, że taki mocno taki silny charakter ma, sam po sobie może być i młodszy mężczyzna, bo tutaj tak pokazuje się ciekawe, że możliwe to, że to jego charakter pokazują, a on sam po sobie może być młodszy, tutaj tak pokazuje. I dla niego jest ten problem. Takie uczucie, że on chciałby coś powiedzieć, ale nie może. Możliwe to, że nie chce mówić o swoich uczuciach tak otwarto. Jakoś tak. I on rozumie, że między wami jest nieszczerość. On przyjedzie do ciebie. On przyjedzie i możliwe to, że to przyjedzie z jakimś prezentem. Albo możliwe chce dostać od ciebie szansę. On rozumie, że macie bardzo mocne takie przyciąganie między sobą i on rozumie, że musi działać, że po tej sytuacji gdzieś między wami możliwe jest taka jakiś chłód, że rozmawiacie, ale możliwe nie tak, jak ty chcesz, możliwe jakoś tak inaczej. Możliwe to, że przegra się, że on mieszka daleko albo ty daleko, ale on do ciebie przyjedzie i tak jakby albo chce szansę od ciebie otrzymać, albo będzie starał się coś kupić, taki jakiś od siebie taki prezent. I to będzie prezent taki kosztowny. On chce tobie tak od siebie pokazać taką jakby miłość. On to rozumie, że żeby spotkać się z tobą, to on musi coś tobie takie kupić.
On chce porozmawiać i wyjaśnić możliwe to, czy ty naprawdę tęsknisz. On tak jakby chce przyjechać, zobaczyć i zobaczyć, na tyle ty jesteś z nim szczera i że naprawdę, że ty tęsknisz i też chce zobaczyć, jak ty myślisz, ale tak naprawdę on czemuś myśli, że ta stabilność, którą ty masz i którą on ma, on chce na razie tak zostać, że jakby on może przyjechać, on może porozmawiać z tobą, takie zainteresowania możliwe będzie, takie żeby gdzieś tak spotkać się, ale tak jakby zobaczyć ciebie, przytulić się do ciebie, jakoś tak, on chce tak jakby zobaczyć cię i nie wiem, tak jakby przytulić się do ciebie, jakoś tak, że on chce tej miłości i chce do ciebie tak zobaczyć, nie wiem, pobyć obok ciebie, może jakoś tak, nie? Ale chce takiej jakby stabilności chce. On tak myśli, że tak jakby chce spokoju, stabilności, o tak jakby w rozmowach może szybciej to chce. Dobra. Ole jemu boli. On jakby chce coś tobie powiedzieć. Możliwe też przyjmiesz tę informację nie bardzo dobrze. Jakaś będzie informacja, której ty nie będziesz chciała, nie chciałaby usłyszeć, a on po prostu z jednej strony on rozumie, że on chce tą otwartość, chce tobie wszystko powiedzieć, co u niego, co u ciebie, bo możliwe to, że każdy gdzieś tam chowa swoją tajemniczość, że on nie mówi wszystkiego i ty nie mówisz wszystkiego. I że on boi się, że dla ciebie to będzie taka nieprzyjemna jakaś rozmowa i że to może postawić tak jakby między wami kropkę, to jakoś tak. Możliwe, ty już domyślasz się, że u niego może ktoś jest, nie? Bo też tak jakby możliwe, że u niego jest dziewczyna, to jest jego dziewczyna? Tak, to jest jego dziewczyna, możliwe partnerka, która jest na stale. I dlatego ta informacja, która możliwe ty już i domyślasz się i on o tym wie. I on rozumie, że ty po prostu może stracić z tobą kontakt. Od jakoś tak to pokazuje.
Chociaż on bardzo stresuje się, tak jakby dla niego to jest bardzo bolesne, ale z drugiej strony nie chce, żeby stracił się kontakt, ale rozumiem, że ten kontakt może być stracony. Czeka. Ja powiem tak, on może szybciej to, że zakochał się w ciebie, ale nie myśląc o tym, że tak może być. On chciał tak jakby prosto, tak po lekku, żeby gdzieś tam pogadać, hi, hi, ha, ha, coś tam, taki flirt możliwy. A tak naprawdę sam zrobił sobie źle, że wciągnął się to wszystko i przywiązał się, bo bardzo przyciągania macie między sobą, które on nie chce o tym mówić, nie, on nie rozumie tego i nie chce rozumieć, ale tak naprawdę on zakochał się w ciebie i tak jakby czuje się takim chłopaczkiem przy tobie i to też dla niego taki trochę szok, bo on chciał na lekko, żeby to takie prosto coś tam napisać, coś tam pobawić się i już, i koniec. Ale tak naprawdę wyszło całkiem inaczej, jak on myślał, nie? I on po prostu w szoku. Tak, on zakochał się. On po prostu zakochał się i dla niego ta sytuacja po prostu... Dobra. Ta sytuacja jest taka bardzo nieprzyjemna i on rozumie, jeżeli on tobie wszystko powie, no to ty wiadomo, odreagujesz negatywnie i możliwe to, że to będzie między wami taki koniec całego kontaktu, nie? I dlatego on nie mówi tobie o tym. Ale on tak naprawdę przyjedzie do ciebie i wszystko powie i tak jakby traktuje to, że trudno. Będzie dobrze, to będzie dobrze. Będzie koniec, to będzie koniec. On gotuje się na to, że ty jednak możesz być zła i odreagujesz na to wszystko takie negatywnie. I on woli tak jakby powiedzieć, jak nie powiedzieć. Od jakoś tak. Ta, będzie rozmowa. Chociaż ty odreagujesz spokojnie, bo ty szybciej to, ty już o niej domyślasz się tutaj. Tak, i dlatego on tak możliwe zachowuje się, że on tutaj jest, później go nie ma, tutaj znowu on gdzieś tam pojawia się, znowu znika. To też możliwe taka sytuacja. I on chce tobie wszystko powiedzieć, przyjechać, poopowiadać i jak będzie, tak będzie. Od jakoś tak to jest informacja, nie? Po prostu on już też jest tym wszystkim zmęczony i on po prostu chce tak jakby szczerości. Porozmawiać, opowiadać i co będzie, to będzie. Nie od tego, od jakoś tak.